Czy ja mam wrażenie, że w ogóle pomysłem całym współpracy i tego, jak to się wszystko zaczęło, to była ta historyjka, którą opowiedziałeś o gościu, który bierze autostopowiczów.
Ktoś, kto bierze autostopowicza, jedzie z tą osobą i się okazuje, że autostopowicz jest martwy. Wiesz? To jest taka historia, która za mną chodziła od dłuższego czasu, która się narodziła stąd, że ja jeździłem dużo na trasach pomiędzy Warszawą a Jelenią Górą. Jeszcze w tych czasach, kiedy nie było S8, to się jechało przez Bełchatów, przez Wieluń, przez jakieś takie wielkopolskie, jeszcze inne miejscowości. Ale długi ten czas był taki, że się jechało taką wąską jednak drogą przez lasy. Tak? I to była noc, byłem tylko ja, swoje myśli, wiesz, i te światła samochodu przede mną. I sobie właśnie taka historia z pogranicza horroru, opowieści grozy jakoś narodziła się w mojej głowie i ona ze mną tkwiła latami.
Mhm. Wiesz co, ja pamiętam, że w ogóle jedną z tych pierwszych rozmów, które mieliśmy, to było tak, że to było nasze wspólne doświadczenie niejako, to znaczy dojeżdżanie z Warszawy do Pipidówy gdzieś na tamtym terenie, bo ja też miałem taką sytuację, że dojeżdżałem z Warszawy, ja co prawda autobusem, ale dojeżdżałem i musiałem później z ostatnich 6 kilometrów przejść. I jakby zawsze to była, nie wiem, tam piąta, szósta nad ranem, kiedy te 6 ostatnich kilometrów szedłem i ten mrok gdzieś się w tym pojawiał. Natomiast no strasznie zdryfowała nam ta historia.
Ale tak jak nam zdryfowała ta historia, tak teraz zdryfowała nam ta rozmowa i ta odpowiedź, bo miało być o tym, dlaczego zdecydowaliśmy się w ogóle razem pisać.
Ta rozmowa. Ale wiesz co, ja mam wrażenie, że to trochę się zgrywa, to znaczy, że wszystko, co się wzięło, wzięło się właśnie z takich rozmów. To znaczy i z rozmów o literaturze, i z rozmów o zajawkach, i z tego, że w momencie, kiedy my gdzieś kiedyś pracowaliśmy, każdy budując jakąś tam swoją karierę, szliśmy w zupełnie innych kierunkach, a nagle się okazuje, że mamy bardzo podobne spojrzenie na wiele spraw, nie?
Tak, no i z mojej strony też była chęć zrobienia czegoś nowego. Znaczy ja nigdy nie pisałem w duecie, a zawsze to gdzieś było jakimś moim marzeniem. Chciałem zobaczyć, wiesz, co się da z tego wyciągnąć, tak? To czy coś się z tego da wyciągnąć, jak się zderzy dwóch różnych twórców z dwoma różnymi pomysłami, może nie różnymi, ale jednak innymi pomysłami, z inną wrażliwością i co z tego wyjdzie? Czy wyjdzie, czy uda się, wiesz, czy ten taki nieuchronny konflikt tą historię pogrąży, czy pomoże ją wyciągnąć w górę?
Znaczy ja ci powiem, że pamiętam ten pierwszy moment, kiedy zmieniliśmy historię tak o 100%, w sensie, że nie zostało nic nowego i pamiętam, że to był twój pomysł, żeby jakby w pewnym momencie, nie, zostawmy to, idźmy w inną stronę. Ja wtedy, o szlag, z tego nic nie będzie, nie? To miałem taki moment na zasadzie po prostu, no jakby jeżeli będziemy robić takie wolty, na zasadzie wywalamy całą historię i zaczynamy od nowa, to się nie poskłada po prostu.
A ja miałem najbardziej moment przerażenia po napisaniu planu trzeciego odcinka. Tak? Kiedy sobie zdałem sprawę, że Cholera, nie mam pojęcia, co ma być dalej. Znaczy, napisaliśmy ten plan trzech odcinków, to jest fajne. Nie wiem, co ma być dalej. <laughs> Czy zostawmy to, nie?
No.
<laughs> Ratunku.
Ale to też jest fajne, że wiesz, mieliśmy ten zarys, koncept bohaterów, w jaki sposób oni mieli funkcjonować i nagle się okazuje, że tam cały czas jest zgrzyt, którego jeszcze nie wiemy, na czym ten zgrzyt polega i w pewnym momencie do nas dotarło, że to wszystko zacznie działać w chwili, kiedy główni bohaterowie będą braćmi.
Tak.
I to jakby to był element, który zaskoczył nagle i ta relacja jak się zmieniła, jak to doszło do tego, to wszystko zaczęło funkcjonować.
Znaczy, państwo tego nie wiedzą, ale ten prosty pomysł, że mamy dwóch głównych bohaterów, którzy są braćmi, my tam przerobiliśmy wszystkie możliwe kombinacje. Tam to były godziny rozmów, naprawdę, ja nie przesadzam, te telefonicznych na Messengerze i tak dalej, gdzie byli koledzy, koledzy z dzieciństwa, kuzyni, <laughs> jakieś w ogóle takie dziwaczne rzeczy.
Tak. W ogóle wrogowie jakieś tam była relacja w pewnym momencie zbudowana na zasadzie gdzieś tam ofiara prześladowca ze szkoły, nie? Jakieś tego typu, wszystko przechodziło, no.
Wszystko, co było możliwe i nagle, gdyby oni byli braćmi, nagle, okej, mam, działa, działa, nie?
I tak, i wszystko działa, nie?
To chodzi.
Dobra, Wojtek, bo będą nas pytać jakby i będą nas pytać wiele razy i będziemy musieli wypracować jakąś wspólną odpowiedź. O czym to jest?
O miłości.
No tak, zawsze o miłości, o strachu przed utratą, o małych miasteczkach,
O rodzicach, o dzieciach, o trudnych relacjach w rodzinie,
wewnętrznych lękach i problemach, których nie umiemy przepracować.
o tajemnicach z przeszłości. Ale już tak zupełnie, wiesz, prosto. Jest to opowieść o Jacku, który mieszka w małej miejscowości na Opolszczyźnie, ale pracuje w Warszawie, który wracając nocą do swojego domu ratuje pewną zagubioną dziewczynę i to wszystko zmienia.
Jest to opowieść o Marcinie, który gdzieś miał ambitne plany, gdzieś szukał właściwie samego siebie jako dziennikarza, jako być może nawet dziennikarza śledczego i nagle utkwił w tym małym miasteczku. I teraz, kiedy dostaje okazję, żeby rzeczywiście się wykazać, okazuje się, że jest to rzecz o ogromnej dla niego cenie osobistej.
Jest to opowieść o Martynie, która jest żoną Jacka, która stara się poradzić ze swoim strachem o syna i równocześnie jakby też stara się odnaleźć w tej, przestaje być, której syn dorasta, tak? I ona musi się z tym pogodzić, że on już coraz mniej jest jej ukochanym synkiem, a coraz bardziej jest nastolatkiem, który szuka własnej drogi w życiu.
I jest to też opowieść o Grześku i o Oldze, czyli trochę właśnie historia o tym, w jaki sposób kształtuje się gdzieś nastoletnia miłość, ale także o tym, jak wyglądają dziecięce lęki, jak wyglądają dziecięce strachy. Z jednej strony, że jest to dużo bardziej przerażające niż to, co być może czeka dorosłych, ale z drugiej strony, że jest w dzieciakach ta świadomość, że z tym złem można zawalczyć i że rzeczywiście mamy szansę. Wojtek, w dobrej zapowiedzi 3 razy A. Audioserial w aplikacji Audioteki.
Skowyt, 5 marca, Wojtek Chmielarz.
Jakub Ćwiek, zapraszam.
Serdecznie zapraszamy do słuchania.
A pamiętasz jeszcze ten moment, kiedy myśleliśmy w ogóle o morderczym samochodzie?